Zagramy nowe wydarzenie walka z bossem. Za wygraną dostajemy 100 punktów doświadczenia. Ja mam na razie tyle. No i co? Za 5 łapek w górę wbijam Melodii na 25 rangę. I za niedługo też wgramy Mega Świnie. No i przejdźmy do gierki. Dobra, już mamy tą gierkę. Lecimy do tego bossa. Tutaj pierwszy poziom to oczywiście łatwo. Pyk. No i tymi nutkami. Pyk, dobra. Następnym razem sobie ucieknę tymi daszami, bo chciałem wam pokazać. O, tutaj moi teammates, czy sobie poradzą. Tak robi ulta w zaspisie. Strzela w tego bossa. Dobra. Pyk. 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 Teraz mu tak idę. Dobra, pierwszy mecz wygrany. Przechodzimy do drugiego. O, widzowie, jeszcze start dropik. Mityczny! 500 kredytów. I jeszcze w karnecie kolejny, bardzo rzadki. Poszczęściło się. Dobra, widzowie, zaczynamy kolejną rundę. Pyk, uciekniemy sobie. Muszę się trochę skupić. Tu. Tylko nie ta emotka. Baby. Nie lubię tej emotki, bo to trochę denerwuje. Dobra, uleczę się. Tego zabiję. Dobra, teraz tu ucieknę. Pyk. I go bijemy, tarcza. Dobra. A chciałem dojechać. Dobra. Zaczynamy kolejną rundę. Dobra, widzowie, kolejna gierka. Pyk. Bijemy. Tutaj, tutaj. Nutkami. Czemu nasz Colt? O, już. Strzela. Gra.
Dobra. Nie no. Dobra, jak się zrespię, to wtedy do was powiem. Dobra, widzowie, zrespiłem się. Teraz go znowu bijemy, tego bossa. Nasz kolcik znowu padł. Trochę się muszę skupić. Ten boss nie wie, co się dzieje. Teraz kolcik go bije. I widzowie, czy nasz Brock sobie da radę? Proszę, daj sobie radę. Kurczaki, boss jest zły. Dobra. Jakoś się udało. Dawaj, Brock. Bij go, już mogę paść, ale tylko załatwcie go. Jest. Dobra. Przechodzimy do następnej rundy. Dobra, widzowie. Gramy kolejną gierkę. To jest ostatnia albo przedostatnia gra. Bo ja nie będę... Bo bez sensu jest tutaj tryhardować cały czas i grać. Bo tu i tak się nic nie zdobywa, oprócz tych punktów doświadczenia. To jest za każdą gierkę, to jest tylko 5 razy. Czyli dostaniemy 500 punktów doświadczenia. Tak naprawdę tylko z tego. Więc to nie jest najwięcej. A tego się nie opłaca aż tak długo grać, bo się tylko zmarnuje czas. A w tym czasie bym mógł na przykład powbijać melodii na 25 rank. O, na przykład. No po prostu, nie opłaca się. Dobra, widzowie, dobijamy tego już bossa. Pyk. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Pyk. Raz, dwa, trzy. Dobra, już dobijcie tego bossa. Widzowie, start drop. Rzadki. No i teraz już... O, jeszcze tu do kredytów, no to już pyk. I czy jeszcze jest to do zagrania? O, jeszcze dwie gierki. No to widzowie, jak mi dobierze gierkę, to wtedy do was się odezwie. Dobra, widzowie, kolejna gierka.
Pyk. Już boss będzie zły za minutę i 15 sekund. Tarczę włączam. Idę się zregenerować i obijam. Pyk, dobra. Nutku. I teraz idziemy na tego bossa. No na tacie jest trochę nudno, więc jak już będzie się coś działo, to wtedy do was się odezwie. Dobra widzowie, trochę coś tam bijemy, ale teraz trochę ja i Leon pobiliśmy. Mam serwery chyba coś lagują. Dobra, obiję tam. Cały czas. Widzowie, jakoś nie umiem się ruszyć. Ja mam chyba jakiś problem z internetem teraz. Zbiorę sobie Power Cube'a. Pyk, ucieknę sobie. Teraz tu, teraz tu. No i go pewnie dobijemy. Dobra. No i fajnie. Dobili. I jeszcze ostatnia gierka. Dobra widzowie, kolejna gierka, ostatnia. Kieł już ich tam, znaczy się tego bossa już atakuje jakoś. No i teraz wszyscy atakujemy. Ja tutaj tym dashem raz, dwa, trzy. Włączam tarczę. Ja mogę paść tylko, żebyśmy trochę tego zbili. Tego bossa. O. Zregeneruje się. Oni tam biją. Brawo. Teraz tu, tu. Uciekamy.
Lepiej ja teraz ucieknę. Dobra. Jakoś się udało. Ledwo to przeżyłem. Co jest? Ten boss jest zły. Znaczy, zaraz, zaraz będzie zły. Bo teraz jeszcze nie jest. Dobra. Bijemy. Raz, dwa, trzy. No już jest, boss jest zły. Dobra. Dobra, widzowie, boss obrywa. To sobie strzelę. Pyk. Dobra. Niech tylko mi tu przyjdzie. To już go sam bym mógł zbić. Tutaj. No sam to ciężko, ale jest. I teraz wychodzimy. Plus 180 punktów doświadczenia. Będzie odcinek, jak wbijam 34 tysiące pucharków za niedługo chyba. Jak wbijam mityka. No i to tylko tyle. Pa!